Dzień dobry, kochani. Ja nazywam się Adrianna Nadolna i witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym podcaście. Jeśli lubicie słuchać takich treści na Spotify'u, to pojawił on się tam również, także w opisie będziecie mieli link, a my zaczynamy. Powiem Wam szczerze, że sam pomysł nagrania tego właśnie w formie podcastu przyszedł do mnie wczoraj. <laughs> I właśnie wczoraj podjęłam decyzję o tym, że również będę wstawiać swoje treści na Spotify. Zawsze bardzo dobrze bawiłam się, jak nagrywałam takie pogadankowe rzeczy, także postanowiłam, że będzie tego więcej w moim 2024 roku. Nie będzie to jedyna forma filmików, jakie będę nagrywała tutaj na YouTubie. Zostają normalnie vlogi, filmiki taneczne, wszystko zostaje normalnie, ale pomyślałam sobie, że jeszcze wzbogacę swój kanał o właśnie takie podcasty. Myślę, że jest mała szansa na to, że ten odcinek wyjdzie troszeczkę kontrowersyjny, ponieważ chciałabym dzisiaj pogadać o tym, jak ułatwić sobie życie, jak ja to zrobiłam, że często ludzie kierują do mnie komentarze, jak ty to robisz, że to wszystko u ciebie wygląda tak łatwo, jak ty radzisz sobie z tym wszystkim, tak naprawdę masz dużo na głowie, a wygląda, jakbyś nic nie miała. I tak naprawdę te wszystkie komentarze, które kierują do mnie bliskie mi osoby, sprawiły, że właśnie tutaj siedzę i postanowiłam, że to jest idealny moment na to, żebym może kogoś zainspirowała. Zacznijmy sobie może, kochani, od tego, jak to wyglądało u mnie. Myślę, że od dziecka mogłam się pochwalić taką łatwością bycia. Nie pamiętam nigdy, żebym jako dziecko czy jako nastolatka się o coś zamartwiała. Raczej żyłam w przekonaniu, że wszystko, za co się zabieram, mi wychodzi. I nigdy nie było to tak, że robiłam wszystko na 100% i taki właśnie to dawało efekt. Nigdy nie byłam uczniem piątkowym, szóstkowym tym bardziej. Raczej leciałam na czwórkach, które absolutnie mnie satysfakcjonowały. Jako tancerka, ponieważ tańczę od 6 roku życia, nigdy nie zdarzyło mi się, żebym była niepokonana. Zawsze z tyłu głowy miałam to, że są ode mnie lepsi. I właśnie ta łatwość bycia dawała mi przekonanie, że tak naprawdę nie muszę wszystkiego robić na 100%, żeby być z siebie zadowolona. Wszyscy gdzieś tam znajdujemy się na innych płaszczyznach, w innych miejscach. Każdy z nas zaczynał z troszeczkę innego punktu. I dzisiejszym filmikiem nie chciałabym Wam dawać jakichś wskazówek, jak być pewnym siebie, bo wiecie co? Pewność siebie to jest pewne narzędzie, które pozwoli nam przeżyć to życie fajnie. Ale jak będziemy umierać, to nie pomyślimy sobie, czy ja byłam pewna siebie. Wokół tego nie będzie się kręciło nasze życie. Zadamy sobie pytanie, czy przeżyłam je w sposób, w który chciałam przeżyć. Czy bezsensownie nie zatrzymywałam się w pewnych momentach mojego życia i nie rozpaczałam bez sensu, skoro i tak później wszystko się poukładało. Chciałabym bardzo, żebyście po wysłuchaniu tego podcastu usiedli sobie i zastanowili się, co mogę zrobić, żeby pod koniec mojego życia 5-letnia wersja mnie i 75-letnia wersja mnie byłaby dumna i zadowolona z takiego życia, jakie przeprowadziłam. Dobrze, kochani, ale żebym nie zaczęła już gadać o czymś innym, to przejdźmy już do punktów, które sobie wypisałam, które mi osobiście pomagają być zadowoloną z mojego życia. Pierwsza i jedna z najważniejszych kwestii To moje myśli i moje słowa. Trzeba się nauczyć nimi manipulować. Żeby to zrobić, musimy zdać sobie sprawę, że słowa, które wypowiadamy, mają dużo większą moc niż myśli. Myśli oczywiście też kreują naszą rzeczywistość i one również są ultra ważne, ponieważ tak naprawdę przekazujesz informacje od siebie dla siebie poprzez myśli. Ale słowa, przez to, że wypowiadając je dokładasz tej energii do tego wszystkiego, mają troszeczkę większą moc. I powiem Wam teraz coś bardzo szczerego. Mam wrażenie, że bardzo dużo ludzi, zwłaszcza dziewczyny, niestety tak jakoś wywnioskowałam z tego, co widziałam w swoim życiu, nie używają swoich myśli. Wszystko, co pomyślą, ląduje w słowach. I nie wiem, komu to potrzebne. Nikogo nie obchodzi tak naprawdę, co ty myślisz. Bardzo często. Wyjątkiem są na przykład sytuacje, w których prowadzisz dyskusję albo ktoś się ciebie pyta o zdanie, no to naturalne jest to, że prowadzimy dialog, więc używamy słów. Ale powiem Wam pewien przykład, w którym wydaje mi się, że te słowa zostały wypowiedziane totalnie bez sensu. Byłam ostatnio w Empiku z moją siostrą i żadna z kasjerek nie była przy kasie aktualnie. Coś tam układała jakieś książki, każda z nich była bardzo zajęta i obok nas stanęła pani, wiek mniej więcej 50 lat. Ja sobie kasuję, spokojnie, na kasie samoobsługowej moje produkty, a ta pani ustawia się koło nas i uwaga, prowadzi dialog z samą sobą. I nie byłoby nic w tym dziwnego, mi to ogólnie nie przeszkadza, jak ktoś mówi do siebie, ja bardzo często mówię do siebie, gdyby to do czegoś prowadziło. Ogólnie były to rzucane bezsensowne komentarze, które do niczego nie doprowadziły. Ta pani zaczęła mówić, że nikogo nie ma przy kasie, że te panie tak naprawdę nic nie robią i każda z tych wypowiedzi prowadziła do jeszcze większego wkurzenia tej pani. I dla mnie pierwsza myśl była taka, no pewnie pani operuje tylko gotówką. No nie ma karty, no bo gdyby miała kartę, ustawiłaby się za mną i zapłaciła kartą. I wiecie, co ta pani zrobiła? Po tym całym monologu, który wypowiedziała, ustawiła się za mną i zapłaciła kartą. Ludzie muszą zdać sobie sprawę z tego, że myśli po coś są. Po coś dostaliśmy ten dar, ja wierzę w Boga, więc uważam, że od Boga, żebyśmy używali swoich myśli. Nie musimy wszystkiego wypowiadać, nie musimy wszystkiemu dawać energię. I stąd właśnie też moje pytanie, skąd tak naprawdę bierze się hejt? Ludzie myślą, że naprawdę innych ludzi obchodzi twoje zdanie. Dla mnie logiczne jest to, jeśli ktoś dodaje zdjęcie na Instagrama i pyta się, co uważacie o tej stylizacji? Lepsza ta, którą mam dzisiaj, czy ta, którą miałam wczoraj? To logiczne jest to, że gdy wejdziemy w komentarze, to ludzie zaczną oceniać tę stylizację. Ale w momencie, w którym ktoś dodaje zdjęcie po prostu w jakiejś stylizacji i pisze, wow, ale spodobała mi się ta stylizacja, muszę w niej dodać zdjęcie. Ja wiem, że to jest cringe'owe, co teraz mówię, ale chciałam podać taki przykład. I ktoś w komentarzu doda swoją opinię, że tak naprawdę według mnie ta bluzka jest okropna I po co w ogóle wstawiałaś takie zdjęcie? To ta osoba tak naprawdę nie wie, po co są jej myśli. Nie umie siedzieć w swojej głowie, nie umie się ze sobą komunikować i taka osoba nie umie stwarzać opinii, która zostanie tylko w jej głowie. I ktoś by mógł tutaj stanąć koło mnie i powiedzieć, ale przecież każdy ma prawo do wyrażenia swojej opinii. I powiem Wam teraz jedną rzecz. To będzie bardzo niepoprawne politycznie, ale mnie nie obchodzi czyjeś zdanie. Oczywiście nie chodzi o to, że jeśli chcemy kogoś pochwalić, to nie mamy tego pisać, bo nikogo to nie obchodzi. Ponieważ ta wypowiedź ma inny cel. Ona ma poprawić komuś humor, ona ma sprawić, że ktoś poczuje się pięknie, ktoś poczuje się lepiej, ona ma pewien cel. Ale w momencie, w którym chcemy komuś dowalić tylko dlatego, że mamy takie prawo, to sorry, ale ja tego nie kupuję. Według mnie to całe prawo, że jeśli mamy ochotę coś napisać, to możemy to napisać, bo przecież jesteśmy wolnymi ludźmi, powinniśmy zamienić na to, że możemy o tym pomyśleć. Jesteśmy wolnymi ludźmi, naszych myśli nikt nie sprawdzi, bo one nie mają energii docelowej. One do nikogo nie docierają. Tak naprawdę zostają w naszej głowie. I warto zawsze pamiętać, że po coś te myśli są. Że nie operujemy tylko mową, wszystkiego nie mówimy, po coś one istnieją, żebyśmy właśnie dużo rzeczy zostawili dla siebie. I później w naszej głowie zostaje dla nas takie fajne miejsce, w którym chce nam się żyć. Bo prowadzimy dialog z samym sobą. I nie wypowiadając tego, mamy bardzo dużą siłę, która owocuje tym, że jesteśmy świadomi później tego, co mówimy. Tak samo podam Wam jeszcze szybki przykład. Jeśli coś nam spadnie, coś się rozsypie, to zamiast mówić na głos, że ale ja tu jestem niezdara, albo do kogoś, ale ty to jesteś niezdara. Po co? Jakby ja nie rozumiem tego. Ja sobie pomyślę, Jezu, ja ostatnio bardzo dużo rzeczy wywalam i to jest fakt. Bo też z drugiej strony nie ma co się okłamywać. Jeśli bardzo często ostatnio coś mi wypada z rąk, no to to jest fakt. Ale jeśli ja już sobie do tego przyczepiam całą historię, że o Boże, jaką ja jestem sierotą, że to wypada, ktoś tam na pewno to widział, ale on sobie pomyśli, po co? I w ogóle dając energię jeszcze większą tym, że ja to mówię, dla mnie takie myśli są zabójcze, a co dopiero w momencie, kiedy ja to wypowiadam na głos. Następna kwestia, która zmieniła moje życie na dużo, dużo łatwiejsze, to dostosowywanie się w błahostkach, czyli nie walczenie z ludźmi, kiedy nie jest to potrzebne. Tutaj mam bardzo prosty przykład. Widziałam ostatnio na TikToku dziewczynę, która rozmawiała ze swoją 70-letnią babcią i ona wręcz na nią krzyczała, że Bóg nie istnieje, że tak naprawdę po co jej ta wiara. Słuchajcie, już pomijając fakt, że ta babcia ma 70 lat i ja uważam, że takim osobom należy się absolutny szacunek, to nie jest tak, że ta biedna babcia z TikToka teraz zostanie prezydentem całego świata i na całym świecie po prostu wszyscy będą musieli wierzyć w Pana Boga, bo twoja babcia tak uważa. I czasem, słuchajcie, nie ma co zużywać swojej energii na tłumaczenie takich rzeczy. Po co?
Nawet ja, słuchajcie, nie dyskutuję z moimi koleżankami, jeśli one do mnie mówią, ja wychodzę z poziomu osoby, która jest wierząca, oczywiście w tym przypadku, i ktoś tam do mnie mówi, że a, bo ci księża, ty chodzisz do kościoła, jak tam się takie rzeczy odwalają. Ja sobie myślę, jeśli masz mnie za głupią, to super. I co my możemy z tym faktem zrobić, słuchajcie? Każdy ma inne opinie i nie warto w takich sytuacjach iść na noże. Naprawdę. Tutaj płynnie możemy przejść do takiej wartości, którą ja wyznaję, że jeśli u mnie wszystko jest okej, to w moim otoczeniu też wszystko jest okej. Czyli zacznijmy wszystko robić od siebie. Nie uratujemy całego świata, nie uratujemy swojej rodziny, nie uratujemy swojej drugiej połówki, jeśli każdy nie będzie zaczynał od siebie. Bo to się bardzo ze sobą łączy. Jeśli ktoś ma bardzo takie mocne poczucie, że ma ochotę po prostu zmienić świat, wszystkich naprawić, to ta osoba będzie bardzo walczyła o swoje racje, ponieważ będzie chciała wpłynąć na tą drugą osobę. I o ile często to wychodzi z miłości, to ma to bardzo odwrotny skutek. I właśnie tak jak widziałam tą dziewczynę z tą babcią biedną, <laughs> która została strasznie zaatakowana. Nie mówię, że to tylko działa w tą stronę, bo oczywiście widziałam też takie babcie, wiecie, które też mówią jakieś głupoty. I tutaj, słuchajcie, nam się wszystko pięknie łączy, bo tak naprawdę jeśli pomyślimy sobie, że mam swoje zdanie w myślach, to nic nie jest w stanie tego zachwiać. Jeśli ktoś nawet powie coś, z czym ja się absolutnie nie zgadzam, ale w mojej myśli mam przekonanie, mam pewność, że moje zdanie jest takie i takie, to ja nie będę na siłę starała się zmienić zdanie kogoś innego, no bo niech tak sobie uważa. Jeśli nie robi nikomu tym krzywdy, jeśli mi nie robi tym krzywdy, to niech tak to zostanie. Nauczmy się zostawiać różne rzeczy po prostu tak, jak są. Będzie nam dużo, dużo łatwiej. Mi to bardzo dużo odebrało takich bezsensownych zamartwień. I też musimy sobie zdać sprawę z tego, że nie jesteśmy odpowiedzialni za czyjekolwiek szczęście, oczywiście z wyjątkiem naszego. Mamy na to szczęście wpływ, jesteśmy za to odpowiedzialni w 100% tylko my. Ty zawsze musisz stawiać siebie na pierwszym miejscu. I jak ja to zawsze wszystkim mówię, to każdy się na mnie patrzy i mówi: Boże, ale ona jest egoistką, ale ona jest egocentryczką. Ale powiem Wam szczerze, tak mi się wydaje, że popadliśmy w jakieś takie patrzenie na drugą osobę tak bardzo, że przestaliśmy patrzeć na siebie. I moim zdaniem robi to dużo większą krzywdę wszystkim dookoła, bo taka osoba, która stara się być dla wszystkich i nie jest dla siebie, później tą całą frustrację gdzieś musi wyrzucić. I ma to odwrotny skutek. Tak naprawdę wpływamy później negatywnie na ludzi, którymi się otaczamy. Ci ludzie się od nas odsuwają, my nie wiemy, o co chodzi, bo przecież się dla nich poświęcamy. I tak się robi właśnie błędne koło. Kiedy zaczniemy stawiać na siebie, kiedy zaczniemy się siebie pytać, jak ja się dzisiaj czuję, jak ja się czuję z tym, co ta osoba powiedziała, a nie zaczniemy się siebie pytać, jakie ona ma zaburzenie, że ona tak pomyślała. Co mnie to obchodzi? Przecież to jest jakaś osoba. Na przykład, nie wiem, ktoś ci coś powie w pociągu. Ostatnio miałam taką sytuację, że pani po prostu się do mnie tak patrzyła. Ja się malowałam, ja się bardzo często maluję w pociągach. I pani usiadła naprzeciwko mnie i po prostu, no nie mogła. Nie mogła z wrażenia, że ja się maluję. I jej mina wyglądała mniej więcej tak.
I teraz osoba, która się centruje na drugiej osobie, a nie na sobie. Pomyśli sobie, Boże, może ta pani nie potrafi się malować, dlatego tak na mnie patrzy. A może ta pani właśnie umie się malować i patrzy, jak ja krzywo rysuję te brwi. A może ta pani ma jakieś zaburzenie? Może ona patrzy na to, ile ja tapety nakładam, że tak dużo, że może za mało, że ona by dołożyła tutaj. I wszystko tak naprawdę kręci się wokół tej pani. Co jest absolutnym kuriozalnym błędem. Wszystko powinno kręcić się wokół mnie. Jeśli ta pani jest dla mnie nikim, no bo nie oszukujmy się, tak? Ja nie będę tej pani pluła prosto w twarz, bo nie jestem nienormalna, ale ta pani, ja jej nie znam. Jest dla mnie absolutnie nikim, tak jak ja dla niej. I moje myślenie powinno zawsze wychodzić z pozycji ja. Jak ja się z tym czuję, że ta pani się na mnie spojrzała? Jak ja mam ochotę zareagować? Jak ja uważam, że wyrysuję sobie brwi, nie wiem, cokolwiek. Jak ja uważam, że taka ilość tapety czy taka jest wystarczająca. Wszystko powinno wychodzić ze mnie. To ty żyjesz ze sobą. To ty jesteś najlepszą przyjaciółką siebie. I dlaczego osoba, która zrobiła krzywą minę, czy nawet jakby dała jakiś komentarz, dlaczego to ma wpływać na ciebie? Zawsze ty jesteś na pierwszym miejscu. To powinno być dla ciebie priorytetem. Zawsze. Ponieważ zachowanie osoby, która stawia innych ludzi dużo wyżej niż siebie, później prowadzi do poczucia, że ta osoba nie czuje się bezpiecznie, że czuje się zagrożona, a osoba, która stawia siebie na pierwszym miejscu, ona się czuje bezpiecznie. I później ta miłość, która się z tego rodzi, ode mnie, dla mnie, później może być przelewana na inne osoby. I to jest taka czysta miłość, bez kompleksów, bez jakiejś zawiści, taka po prostu miłość, która może być przelewana właśnie na inne osoby. I myślę, że to miałoby dużo, dużo lepszy wpływ na świat niż to, jak ludzie myślą, że tak naprawdę robią dobrze, no bo skupiają się na drugiej osobie, są empatyczni, ale tak naprawdę powstaje w nich tyle nienawiści, tyle frustracji, że później tak czy siak zaczyna ona być przelewana na drugą osobę. Zostały nam, kochani, ostatnie dwie kwestie. Troszkę się rozgadałam na te poprzednie, także mam nadzieję, że tutaj pójdzie troszeczkę szybciej. Rzecz, o której zaraz Wam powiem, zmieniła moje życie o 180 stopni. Przestałam brać życie za ciężkie i jest to kompletna zmiana myślenia z ciężkiej pracy, którą musimy wykonać, na decyzję, którą musimy podjąć. I powiem Wam tutaj na moim przykładzie, ponieważ kiedy zaczęła się kwarantanna, był to 2020 rok, zamknęli nas w domach i to była taka moja największa przemiana, kiedy byłam nastolatką i kiedy zdałam sobie sprawę, że pewne rzeczy mi nie pasują, pewne rzeczy chciałabym zmienić w sobie i przeszłam taki, powiedzmy, glow up wtedy. Pomogły mi w tym właśnie materiały w internecie, filmiki na YouTubie, czy to na TikToku, bo wtedy bardzo właśnie TikTok tak poleciał w górę. Ale za każdym razem, kiedy natrafiałam na jakiś właśnie filmik o afirmacjach, manifestacjach, jak być lepszą wersją siebie, zawsze pojawiała się jedna rzecz. Jedna ta sama rzecz, która się zawsze powtarzała, to była: Bardzo ciężka praca, która mnie absolutnie wkurzała, bo ja nigdy nie rozumiałam, jak można sobie wmawiać ciężką pracę. Po co to komu? Jak ludzie mogą nazywać poznawanie siebie, ulepszanie siebie, glow up, manifestacje, afirmacje, prowadzenie dziennika ciężką pracą? No po prostu, co to ma na celu? Ciężka praca to jest wtedy, kiedy rodzic do ciebie przychodzi i mówi, że jest mebel z Ikei do złożenia. Wtedy to jest ciężka praca. A nie w momencie, kiedy ktoś chce zmienić swoje życie. To jest najpiękniejsze, co może nas w życiu spotkać. To nie jest żadna ciężka praca. Nie wiem, kto to wymyślił, ale ktoś się naprawdę mocno zagubił i teraz każdy to powtarza. Naprawdę nie wiem czemu. I przyrównuje zmianę mentalności, która wynika ze świadomej decyzji, do na przykład, nie wiem, schudnięcia 20 kilo. Co jest absolutnie mega, mega ciężkie. I warto zmienić to myślenie, że wszystko, co dotyka naszej mentalności, naszej pewności siebie, zmiany naszego myślenia, to nie jest ciężka praca, tylko decyzja. Wszystko, co w życiu robimy i wychodzi to z naszego chcenia, takiego wewnętrznego, to nie jest ciężka praca. To jest decyzja. Ja w 2020 roku podjęłam decyzję, że chcę przejść glow up. Podjęłam decyzję, że będę bardziej dbała o swoją twarz. To jest decyzja. I ludzie sumują to wszystko do kupy i mówią, że to jest bardzo ciężka praca. I w momencie, w którym wasz umysł dostanie taki bodziec do świadomości, że to jest ciężka praca, no to sobie pomyśli, że on chyba tak długo nie uciągnie. Co jest absolutnie bez sensu, nie ma to żadnego celu i warto programować sobie swój umysł na nie ciężką pracę, tylko decyzję. Bo jak będziemy programować swój umysł na ciężką pracę, to będziemy ciężko pracować we wszystkim, czego się podejmiemy. Wszystko będzie dla nas ciężkie. Mam jeszcze dla Was taki fajny cytat. You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy. I myślę, że to jest taki cytat, który idealnie podsumowuje właśnie to, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. I już na zakończenie, kochani, ostatnie, co Wam chcę powiedzieć, co jest, myślę, że kluczowe do tego, żeby Wasze życie stało się łatwiejsze, to proste myślenie. I myślę, że tutaj nie będę się rozpowiadała od nowa, bo w tych wszystkich kwestiach, które już z Wami tutaj poruszyłam, troszkę o tym powiedziałam. W prostym myśleniu chodzi mi o to, żeby nie szukać we wszystkim drugiego dna, żeby jeśli to nie jest konieczne, nie rozwijać swoich myśli, żeby nie zakopywać się w tym myśleniu, bo to nic nam nie daje, żeby na siłę nie szukać w sobie złych cech, czyli na przykład wstałam dzisiaj późno z łóżka, ale ja jestem leniwa. Ale to chyba jest przez to, że Ania ostatnio powiedziała mi jakąś niemiłą rzecz i po prostu moje ciało musiało odreagować. Wstałam, to wstałam, no. Jest 10:00, to jest 10:00. Idę robić swoje rzeczy. I to jest kwestia, której ja się nauczyłam, żyjąc z chłopakami. Oni po prostu, no, jest 10:00, dobra.
No wstaję, robię, nie? Dalej. A mam wrażenie, że my czasem jako dziewczyny, ale myślę, że też to się zdarza u facetów, wstajemy, mówimy, 10. godzina, ja pierdzielę, a ja mam tylko sobotę i niedzielę wolną, na przykład powiedzmy. I już leci monolog w swojej głowie. Bezsensowny totalnie. Ucinanie bezsensownych myśli to jest coś, co jest w stanie Wam naprawdę stworzyć piękne, bezproblemowe żyćko. I pamiętajcie, każdy w życiu ma problemy. To nie jest tak, że Selena Gomez nie sra. To mi zawsze, słuchajcie, mówiła moja siostra. Ja przychodziłam do niej i mówię, Boże, zobacz, jakie ktoś ma idealne życie. Ona tak na mnie patrzyła i mówi, przecież to tak nie wygląda. I musimy zdać sobie sprawę, że u najlepszych gwiazd, u najbogatszych ludzi też coś się czasem zesra. Ale nie po to mamy jedno życie, żeby nad tym stać i mówić, no się zesrało. Boże. Tylko po prostu zesrało się, idziemy dalej. I dlatego czasem patrzymy na innych ludzi i mówimy, jak oni tak łatwo przechodzą przez to życie. Właśnie tak. Oni też mają problemy. Tylko właśnie chodzi o to, żeby się nie zatrzymywać nad każdym problemem, nie oglądać go z każdej strony, nie myśleć sobie, jakie są skutki, jakie są przyczyny tego, że ja tak zareagowałam. Po co? Czasem to nic nam nie daje. Okej, jeśli nie jesteśmy w stanie sobie z czymś poradzić, to faktycznie jedyne, co nam zostaje, to pójście do psychologa. Ale z tym też wiąże się ucinanie myśli. No potrzebuję pomocy, idę do psychologa, po prostu. Nie muszę się nad tym rozdrabniać. Myśleć sobie, a może tak, a może inaczej. Czuję się źle, idę do psychologa. Boli mnie brzuch, myślę sobie, może jestem głodna. Okej, zadziałało. Ale następnego dnia może mnie boleć brzuch i nie nastawiam sobie tam w środku narządów, no bo ja nie lekarz. I tak samo, jeśli nie jestem sobie w stanie z czymś poradzić, jeśli coś mi przerasta, to idę z tym do specjalisty. I tak już na zakończenie, kochani, pamiętajcie, że za chwilę może Was nie być. I założę się, że w chwili przed śmiercią nie pomyślicie sobie o tych drobiazgach, którymi się dzisiaj zamartwiacie, tylko o tym, jak przeżyliście całe życie dotychczas. Także z tą myślą Was zostawiam, kochani, życząc Wam miłego dzionka, miłego wieczoru albo nocki, zależy kiedy słuchacie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia, buziaczki.